Kiedy oblejemy egzamin na prawo jazdy na placu manewrowym za to, że samochód nam zgasł? No więc wyobraźcie sobie taką sytuację, że stoicie sobie samochodem na łuku, chcecie ruszyć, samochód wam zgasł. I to jest dopiero pierwszy błąd. Więc macie drugą próbę. No i jeżeli ponownie zgaśnie wam samochód na tym samym łuku, no to w tym momencie raczej ten egzamin oblejecie na 99%, chociaż znam takie przypadki, że egzaminator dopiero oblał ten egzamin za trzecim razem. No ale mówię, co do zasady, podwójne zgaszenie samochodu na łuku powoduje przerwanie egzaminu. Natomiast może być tak, że za pierwszym razem wam samochód zgaśnie, ale za drugim razem już ten łuk przejedziecie dobrze, więc wtedy macie to zadanie zaliczone, jedziecie sobie dalej na górkę. No i na górce sytuacja jest podobna. To znaczy, jeżeli za pierwszym razem samochód wam zgaśnie, no to w tym momencie macie pierwszy błąd i drugą próbę. Natomiast jeżeli za drugim razem wam zgaśnie, no to znowuż macie podwójne, nieprawidłowe wykonanie tego samego zadania egzaminacyjnego, czyli egzamin jest przerwany. Więc podsumowując, raz samochód może zgasnąć na łuku, jeżeli przejedziecie łuk po raz drugi dobrze, to jest ok. I raz może zgasnąć samochód na górce, jeżeli po raz drugi ruszycie dobrze na tej górce, no to znowu jedziecie sobie na miasto. Także pamiętajcie, żeby wolno wypuszczać sprzęgło, dlatego że to jest najczęściej przyczyna tego, że samochód nam gaśnie. Trzymam kciuki za to, żebyście zdali egzamin za pierwszym razem. Pozdrawiam, pa!